Witam. W dzisiejszym programie dowiemy się, jak zmusić społeczeństwo, żeby w zdaniu takim jak ym, proszę, błagam, tylko nie po jajach użyć polskich znaków. Zapraszamy. To jest program Chłopaki Coś Kręcą, program, w którym staramy się rozwikłać wszystkie zagadki kinematografii i fotografii. Ja nazywam się Alfred Olender, a tu mam Pępek. W dzisiejszym programie pokażemy Wam, jak nakręciliśmy film Alt, który miał swoją odsłonę w poprzednim odcinku. Jak ktoś nie wie, zapraszamy do obejrzenia. I od razu następnie musimy się przyznać, że do tego filmu podchodziliśmy jakby dwa razy. Pierwszy raz kręciliśmy to w szkole, ale tam niestety daliśmy trochę ciała, ustawiliśmy trochę za mało światła, było to wszystko za ciemne i tak dalej, ale na szczęście, bo wydaje nam się, że fort, w którym kręciliśmy, gdzie było ponuro, ciemno, wilgotno i wszystkim chciało się sikać, jak najbardziej działało tylko i wyłącznie na plus tej całej produkcji. Ale pamiętajcie, że po obejrzeniu tego materiału mamy jeszcze dla Was małą niespodziankę i zapowiedź tego, co czeka Was w przyszłym odcinku. Zapraszamy. Jak wspominaliśmy wcześniej, w szkole było bardzo dużo niedomówień, nieporozumień. Aktorzy nie do końca wiedzieli, co mówić, operator nie do końca wiedział, jak ustawić kamerę. Ogólnie wszystko było ciemne jak wiemy gdzie. Oczywiście bawiliśmy się przy tym jak zawsze wyśmienicie, jednak efekty, jak widać, opłakane.
Dalej, jeszcze raz, spinka! No proszę. I mymlaj, mymlaj.
Jeszcze raz, jedziemy, cały czas.
No i pojechaliśmy jeszcze raz. Tym razem pojechaliśmy do fortu, a tam skończyła się zabawa. W forcie byli już wszyscy bardzo poważni, jak widać zresztą na załączonym obrazku. I z wypiętymi klatami przystąpiliśmy do ustawienia pierwszego kadru i zaczęliśmy strzelać. Dobra, dobra, dobra. Komar jeszcze raz, nie przerywamy.
Jeszcze raz i on miał cały czas związane ręce i teraz mu wyciągacie.
Nie, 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 no to zróbmy.
Ale oni tu wyrywa!
O! Dobra. Pauza dźwięk. To jest to.
Po pierwszym kadrze przyszedł czas na kadr number two.
Tego oczywiście pomyliłem.
Szli.
Po kilku godzinach kręcenia i wchłaniania wilgoci, która znajdowała się w tym pomieszczeniu, wszyscy znajdywali ukojenie w kubku ciepłej kawy i kanapkach serwowanych przez jedną z największych sieci fast foodów.
Widzisz tam gdzieś?
Pan powiedział dosyć? No to dosyć.
Widzisz tam gdzieś?
Dobra, dobra, spoko, widzę już. O, patrzcie tego. Reżyserek. Jak on wszystko wie, jak pokazuje, jak tłumaczy. Teraz pan. Nieźle. Wracaj do ciemnej dziury. Siedź tam. Macie czasami wrażenie, że ktoś was śledzi? W tą i w tamtą, w tą i w tamtą. Trochę się nałaziliśmy. Ale staramy się nie traktować rzeczy przedmiotowo i jak widać na załączonym obrazku, nawet nagrywanie dźwięków chodzenia sprawia nam radość. Ostatnia uwaga do tego materiału jest taka, że jeżeli ktoś udostępnia Ci pomieszczenie do kręcenia, zrób tak, żeby nie było po Tobie żadnego znaku. Na pewno pozwoli Ci to zrobić drugi raz. Czekajcie, bo jeszcze tu mamy samochód jeden.
Dobra, jeszcze samochód jedzie, uwaga. Czekaj, czekaj jeszcze chwilę, ja zaraz do ciebie się odezwę.
Dobra.
Patrzył, że nie wygada cały czas. Tak uśmiechałeś, co?
Dobra, słuchajcie. Wydaje mi się, że jest to.
Ma, mamy. To co mamy, to...
Teraz tego kurwa to poskładać. Ku waszemu zdziwieniu, z racji tego, że nasz program jest bardzo sowi... <clears throat> Kurde. Szysza, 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 szufa. Szuflada, szufla, szyszka. <laughs> Ku waszemu zdziwieniu, prawdopodobnie, z racji tego, że nasz program jest bardzo szowinistyczny, w następnym odcinku wystąpią same panie. Może nie same, ale w większości. I mimo że materiał, który za chwilę Wam pokażemy, będzie podlegał bardzo dużej postprodukcji, dziewczyny naprawdę spisały się na medal. Pozdrowienia i jak zwykle zapraszamy do lajkowania, komentowania, subskrybowania. Na razie.